Cześć, tej strony Kusz i dzisiaj w tym odcinku mam Wam do przekazania coś naprawdę emocjonującego, coś naprawdę świetnego w Pokémon Go, ale wiem, że nie możecie na to spojrzeć z takiej wyłącznie optymistycznej perspektywy, patrząc na to, co powiedziałem w ostatnim odcinku, że trwa bojkot Pokémon Go, że wielu graczy jest bardzo niezadowolonych. Także oczywiście nie chcę tutaj wskakiwać w jakieś mega podekscytowane tony i jarać się tym, co na ich wprowadza, bo szczerze mówiąc, wygląda to przynajmniej z zewnątrz. Jako taka manipulacja po prostu ze strony Naantiku, naszymi emocjami odebrali nam pewne przywileje, które mieliśmy i ułatwienia w grze, a teraz nagle wrzucają tak ekscytujące, nowe, ciekawe aktualizacje w Pokémon GO, że wygląda to jak sposób takiego próba jakby przekupienia nas, że okej, okay, wiemy, wiemy, że tutaj robimy coś źle, ale patrzcie, tutaj dajemy Wam nowe legendy z ósmej generacji, Pokémony z ósmej generacji, cieszcie się, nie? Niemniej jednak chciałbym w tym momencie przejść do najnowszej wiadomości od Nianticu, którą publikuję w tej samej minucie, w której Niantic publikuje tą informację. Sami ocencie, co o tym myślicie. Na pewno są to mega, mega ekscytujące wiadomości w Pokémon Go. I chyba nikt tego się nie spodziewał, że nawet nie było siódmej generacji, a nagle wchodzi ósma generacja. Ja jestem mega, mega zaskoczony. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy może tradycyjnie od odczytania wiadomości od Hufa Hufanaro rozrabiał w Pokémon Go i trwa Ultra Unlock, część trzecia o nazwie Sword i Shield Miecz i Tarcza, czyli nazwy ósmej generacji gier Pokémon na konsole Nintendo Switch. Nikt nie przewidywał tego, że Pokémony oryginalnie odkryte w regionie Galar, Galar, czyli znowu ósma generacja, zadebiutują w Pokémon GO. Podczas Ultra Unlocku odbędzie się debiut nowych legendarnych Pokemonów z regionu Galar Zasian i Zamazenta, czyli bohaterowie wielu bitw. Ten, kto przyniósł ich do Pokémon Go, to nie kto inny niż Hupa, który spowodował zamieszanie podczas Go Festu 2021. Razem z nimi pojawiają się w grze Skłowet, Grident, wulu, Dabul i fali Są to nowe wpisy do Pokédexu z ósmej generacji, a co z siódmą generacją? Gdzie się podziała nagle siódma generacja? Czemu od razu przeskoczyliśmy z szóstej do ósmej, chociaż szósta nie jest nawet zakończona w Pokémon GO? Tego nie rozumiem, ale no, na pewno nie można powiedzieć, że nas Niantic nie zaskoczył, bo zaskoczony ja jestem, przynajmniej ja, niesamowicie. Jeśli będziesz miał szczęście, możesz spotkać nowego Shiny. Shiny galerańskiego Miała, Shiny galerańskiego Farfetchta. Shiny galerańskiego Weezinga i Shiny galariańskiego stanfiska. Wow! Data i czas. Od 20 sierpnia, godziny 10 rano czasu lokalnego do 31 sierpnia skłobet i Wulu będą pojawiać na dziko. Możesz znaleźć również takie pokemony jak Galariański Darumaka, Trabisz i więcej. Jeśli masz miał szczęście spotkasz Falinksa, co to oznacza, no, że Falings będzie troszkę rzadszy. Okej. Okay. Następujące pokemony mają się wykonać z jajek 7-kilometrowych. Galareński miał Ponita, Slowpok, Farfetch, czyli galariański Zigzagun Darumaka i... Stanfis, jeśli będziesz miał szczęście, spotkasz szań miała, szań galeńskiego farfeszta, szań galeńskiego Uizinga, szań Stanfiska, Stan przepraszam, ciężko to wszystko tak szybko wymówić. Będzie ekskluzywny czasowy research i szansa na spotkanie pokemonów z regionu Galar, czyli z ósmej geny. Z filtr czy będzie leciać skółwet Wooloo czy Farynx. Od 19 sierpnia wieczorem będą nowe ubranka w sklepie, przypominające ubrania postaci gracza z ósmej generacji gier. I od piątku 20 sierpnia 10 rano czasu lokalnego będą nowe naklejki. Oprócz tego nowe rajdy. I słuchajcie, zanim przejdę dalej, to korzystam z infografiki wysłanej mi przez Galixa. Jeśli chcecie obczaić Galixa, to, to jest polski twórca infografik, dlatego ta infografika jest po polsku. Możecie go obczaić na Twitterze. Link jest w opisie. Dzięki wielkie Galix. Od 20 sierpnia na rajdach do 26 sierpnia Galareński slowpok, Galareński parfait, Anon U, Galareński zygzagun będą na rajdach jednogwiazdkowych. Szani Galareński parfait i Szani Anon U. Mogą być trafione w tym czasie z tych rajdów. Galeriański Weezing, Lapras, Falings będą się pojawiać na rajdach trzygwiazdkowych, gwiazdkowych Jeśli będzie miał szczęście z największalni galeriańskiego Weezinga. Zejsian w formie bohater wielu bitw będzie się pojawiał na rajdach pięciogwiazdkowych. gwiazdkowych Odbędzie się również Raid Hour 25 sierpnia od godziny 18 do 19. To jest środa oczywiście. Mega Visual pojawi się na mega rajdach. To on będzie tutaj efektywny na. Zejściana na rajdach, więc no dlatego go dają na te mega rajdy. Tydzień drugi. Od 26 sierpnia do 1 września 10 rano czasu lokalnego. Galeriański miał galerańska fonita, anon u, Darumaka będą na rajdach jedno Snorlax, Galerański Stanfisk. I FALinks będą na rajdach 3-gwiazdkowych. Zamazenta w formie Bohater Wielu bitw będzie na rajdach 5-gwiazdkowych. i Raid Hour odbędzie się w poniedziałek, 30 sierpnia, od 18 do 19. Czemu w poniedziałek Raid Hour? Czy to nie jest jakiś błąd? Nie no, powiedzieli, że w poniedziałek. Okej, okay. coś takim wyszło. Mega krótko ten Zaysian i Zamazenta na rajdach, ale zaraz Wam też opowiem więcej o Zaysian i Zamazencie, bo pewnie nie wszyscy o nich wiedzą zbyt wiele. Mega Pidgeot będzie na rajdach. Mega Evoluuj Pidgeota, żeby pomógł Ci w walkach z Zamazentą. Ma to sens. I tak wygląda obrazek e, reklamujący ten event. Zejśan z Amazenta, dla tych z Was co nie wiedzą, to są legendarne Pokémony z Gier, Pokémon Sword, i Shield. One mają dwie formy. I będę powoli się przemieszczał, zaczęło padać. Fajnie, że ostatnie dwa odcinki cały czas nagrywam, to zaczyna mi padać w trakcie nagrywania. No taka niestety pogoda. Na przykładzie Zejsiana Tak wygląda Zejśan w formie bohater wielu bitw. Tak wygląda Zejśan w formie ukoronowany miecz. Co to oznacza? To oznacza, że ta forma bohater wielu bitw to jest ta jakby. Mniej imponująca forma i w grach na switchu przekształcaliśmy sobie tego Zejsiana i Zamazentę w tą lepszą formę dzięki użyciu odpowiedniego przedmiotu od starożytnego miecza i starożytnej tarczy. Zejsian jest typem baśniowym, natomiast w formie ukoronowanego miecza jest typem baśniowo- Talowym. Także ten, z którym my będziemy walczyć, będzie czysta baśni. Natomiast Zamazenta tak wygląda w formie bohater wielu bitw, a tak wygląda w formie ukoronowana tarcza. I on z kolei w tej formie bohater wielu bitw, którą my będziemy teraz mogli rajdować, jest typem czysto walczącym. Natomiast w swojej formie koronowana tarcza jest typem walcząco-stalowym. I Jeśli chodzi o bazowe statystyki, to te pokemony różnią się. Czyli forma bohater wielu bitw ma niższe bazowe statystyki niż forma koronowany miecz i forma koronowana tarcza. Co to oznacza i jak w przyszłości będziemy mogli zdobyć te lepsze formy zejścia i Zamazenty w Pokémon Go? Nie wiem. Podejrzewam, że może to mieć troszkę związek z tym, o czym mówiłem jakiś czas temu, czyli że w kodzie gry pojawiły się na przykład formy Primal, Graudona i Kajogra. Może kiedyś jakoś będzie się robiło swoje Groudony i Kyogry w formę Primal, wtedy też mają wyższe statystyki i może z Zamazenta też kiedyś jakoś będzie dało jej się zmienić te lepsze formy, lub może będą osobne rajdy w przyszłości na te lepsze formy. Ciężko mi dokładnie powiedzieć, ale żeby zobrazować wam różnicę, to w oryginalnych grach na przykład Zamazenta ma w formie bohater wielu bitw 670 mocznych statystyk, w formie koronowana tarcza 720. Także to nie jest aż taka duża różnica. I tutaj to jest mega ekscytujące, że mamy legendy z ósmej generacji w Pokémon Go w sierpniu. Ale nie wpadnijmy w taką pułapkę, żeby jakoś wydawać dużo pieniędzy na rajdowanie na nie. Biorąc pod uwagę, że to są te gorsze formy, to w przyszłości może pojawią się te lepsze formy. Po drugie. Prawdopodobnie nie będą miały swoich ataków signature move. Według Serebii, tutaj domyślam się, że mogą to być błędne wyliczenia albo nie, nie do końca idealne, bo e, tak naprawdę nikt się nie spodziewał, że już teraz pojawią się zejścia z Amazenta w Pokémon Go. Ale tutaj wyliczyli maksymalne CP bohatera wielu bitw, czy bitew, jako 5165, a w wersji ukoronowany miecz 6719. Na 50 levelu. Może nie wzięli pod uwagę nerfa. Wydaje mi się, że tutaj te staty nie biorą pod uwagę debuffa. Ale to i tak wychodzi naprawdę, naprawdę dużo. Miotu ma łączne statystyki 680 w porównaniu do 670 u na Zamazenty. Także to mogą być bardzo ciekawe legendy, ale jednak brałbym gdzieś tam pod uwagę, że movesety pewnie nie będą na początku idealne. W przyszłości może zostaną dodane im jeszcze signature movey. Miotu już na przykład ma swój signature move, czyli side strike. Dla nich będzie to odpowiednio dla Zeishiana Behemoth Blade, to jest jego Signature Move, dla Zamazenty Behemoth Bash. Na ten moment mogą być ciekawe te pokemony, w przyszłości, jeśli wejdą ich te lepsze formy plus Signature Moves, to mogą być naprawdę, naprawdę, naprawdę potężne. Może być ciekawe. Także, moi drodzy, kupa nowych Shiny, dwa nowe legendarne Pokémony z ósmej generacji. To brzmi wręcz nieprawdopodobnie, ale w tym momencie staje się prawdą. W jakiego stopnia to jest granie naszych emocjach, żebyśmy jednak mimo wszystko zdecydowali się, nie bojkotować rajdów, ale jestem ciekaw, co wy o tym wszystkim sądzicie. Koniecznie napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, żeby ta wiadomość dotarła do jak największej liczby osób. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych najświeższych informacji ze świata Pokémon GO. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Na razie cześć.